Hej, hej, witajcie w pierwszym odcinku Vlogmasów. Mam nadzieję, że czekaliście z niecierpliwością, bo przygotowałam dla Was mnóstwo ciekawych tematów. Dzisiaj podsumujemy produkty z kalendarza adwentowego Lumene, który otwieraliśmy codziennie od pierwszego dnia grudnia aż do teraz. Poza tym pokażę Wam niesamowite świąteczne miasteczko FloraPoint w Warszawie. Miejsce, które zachwyca każdego swoją magią. Oprócz tego zdradzę, jaki prezent sprawiłam sobie na Mikołajki oraz opowiem o wyjątkowym świątecznym rozdaniu, w którym do wygrania jest kosmetyczka pełna cudownych produktów. Szczegóły podam później, ale już teraz zdradzę, że liczy się aktywność. Komentarze, lajki i udostępnienia, a także widoczny profil, bym mogła się z Wami skontaktować. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zaczynamy! Przejdźmy do zawartości kalendarza adwentowego Lumene. Znalazły się tu utrwalający spray do makijażu, delikatny żel do mycia twarzy z mleczkiem owsianym, pełnowymiarowy róż do policzków, przeciwzmarszczkowy krem na dzień, pełnowymiarowe serum wzmacniające rzęsy i brwi, lekki krem nawilżający z ceramidami do skóry wrażliwej. Jak wiecie, uwielbiam dobre okazje, więc na Black Friday skusiłam się na coś wyjątkowego. Limitowany box LookfantasticPremium Beauty dwa tysiące dwadzieścia cztery. Obecnie kosztuje dwieście trzydzieści jeden złotych, a wart jest aż dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Pokażę Wam, co znalazło się w środku. Booster do brwi od Virtue to produkt wzmacniający i zagęszczający brwi. Stymuluje ich wzrost, odżywia i wzmacnia. Pełnowymiarowe, intensywnie nawilżające serum od Medik eight, które jest idealne dla suchej cery. Nawilża, pielęgnuje i dodaje skórze świeżości. Luksusowy krem pod oczy z kwasem hialuronowym, skwalanem, białkiem perły i ekstraktem z bławatka. Nawilża, wygładza i poprawia wygląd skóry. Maleńki, ale bardzo wartościowy. Bezbarwny żel do stylizacji brwi, który utrwala kształt i dodaje im wyrazistości. Delikatny tonik oczyszczający od Caudalie. Matowa kredka do ust w ciepłym odcieniu. Teraz czas na FloraPoint, czyli magiczne miasteczko świąteczne w Warszawie. Organizatorzy stworzyli bajkową przestrzeń podzieloną na trzy sekcje. LodowyZamek, Świąteczna Kraina Czarów i Mikołaj na wakacjach.
Najbardziej charakterystyczny jest LodowyZamek, który przywita Was zimową scenerią pełną ruchomych niedźwiedzi polarnych, pingwinków, reniferów, białych zajączków i skrzydlatych elfów. Jest tu nawet królowa lodu pilnowana przez dziadki do orzechów od maleńkich po olbrzymie i to wszystko w skrzących się lodowych sceneriach. Uwaga! Temperatura w tym miejscu przypomina tę w prawdziwym lodowym zamku, więc ubierzcie się ciepło. Następnie przechodzimy przez choinkowy las, mijając składzik na narty, małe ruchome wioski, aż trafimy w kolorową, pastelową przestrzeń z reniferami, które śpiewają kolendy. Pewnie wielu z Was o nich słyszało. Na żywo robią jeszcze większe wrażenie.
Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song. With joyful ring, all caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale, gaily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Born on his land, all in our land, there joy to snow, to every home, hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say.
Nie zabrakło tu również słodyczy i gorących napojów na rozgrzewkę. Następnie trafiamy do dyskotekowych, szalonych lat osiemdziesiątych, pełnych jaskrawych barw. Później wpadamy od razu w przestrzeń najbardziej świąteczną ze świątecznych, w kolorach czerwieni i zieleni. Wita nas tam armia dziadków do orzechów w każdym możliwym rozmiarze. Bogactwo ozdób i przepych w oszałamiającym wydaniu tworzą bożonarodzeniowy klimat, jak ze świątecznych opowieści. Zza kolejnej mijanej pięknej choinki wyłania się stacja kolejowa i pociąg, który zabiera nas głębiej w świąteczne klimaty. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Od stonowanych barw lodowych sal przez neutralne leśne klimaty po absolutnie szalone, prosto z Alicji w Krainie Czarów. Wystawa jest ogromna, różnorodna i przyciąga wielu odwiedzających, którzy chętnie robią sobie zdjęcia w tych magicznych sceneriach. Warto zaopatrzyć się w selfie sticka i przyjść w większym gronie.
Na koniec trochę przydatnych tipów. FloraPoint czynne jest siedem dni w tygodniu od dziewiątej do dwudziestej, w niedzielę do dziewiętnastej. Bilety można kupić online i na miejscu, ale warto kupić wcześniej, aby uniknąć kolejki do kasy. Najwygodniej dojechać samochodem, ale z powodu licznych odwiedzających znalezienie miejsca postojowego będzie wyzwaniem. Można też dojechać komunikacją miejską, autobusy pięćset dwadzieścia jeden i pięćset dwadzieścia pięć lub pociągi S jeden i R jeden, stacja Anin. Nie zapomnijcie, że wartość biletu możecie odzyskać, robiąc zakupy w sklepie. A teraz coś specjalnego. Mam dla Was kosmetyczkę idealną na podróże, do której co tydzień będę dorzucać kolejne kosmetyki. Dziś wrzucam próbkę zapachu Prada Paradox oraz róż do policzków z kalendarza Lumene. I bonus! Kredka do ust NARS wędruje do kosmetyczki, którą w ramach rozdania wyślę do jednego z Was. Co trzeba zrobić, by ją wygrać? Bądźcie aktywni. Zostawiajcie komentarze, lajkujcie filmy, udostępniajcie. Upewnijcie się, że Wasz profil jest widoczny, abym mogła się z Wami skontaktować. W komentarzu napiszcie rozdanie, bym wiedziała, że chcecie wziąć w nim udział. dwudziestego siódmego grudnia wylosuję jedną osobę, która dostanie wypełnioną kosmetyczkę. Pamiętajcie, że wysyłka dotyczy tylko adresów w Polsce, a zwycięzca musi odpowiedzieć na wiadomość najpóźniej do końca roku. Zapraszam do oglądania i aktywności pod short vlogmasami, które pojawiają się codziennie. Życzę Wam pięknego grudnia. Do zobaczenia!